Cześć. Całkiem niedawno mieliśmy przegląd niepopularnego bottlera, jakim był Master of Malt i mało popularnych destylarni. Dzisiaj troszeczkę inny przegląd destylarni, która jest znana jest bardzo dobrze, ale ostatnimi czasy jest bardzo mało popularna, albo inaczej, może nie aż tak popularna jak inne destylarnie z wyspy Islay. Przyjrzymy się 8 miniaturkom Port Ellen i coś powiemy na ich temat. Zobaczcie tylko te cudeńka. Czyż nie są przepiękne? Oczywiście, że są. Ale o czymś zapomniałem. Zrobię teraz sztuczkę. Nie wiem, jak mi wyszła, ok, mniejsza z tym. Powiem na temat Port Ellen, które już do tej pory próbowałem. Port Ellen, no to nie wiem, czy trzeba komuś przedstawiać tą destylarnię, czy nie trzeba. Chyba trzeba. Jest to destylarnia, która została zamknięta na wyspie Islay. Miała ona swoją siedzibę i zamknięta została w 1983 roku. Jednak przez wiele lat różne edycje z tej destylarni, różne edycje whisky nadal były sprzedawane po bardzo wysokich cenach, dlatego rozmiary tych buteleczek, które są u mnie na stole, właśnie są takie, a nie inne. Miałem możliwość próbować trzech buteleczek. Te trzy już są puste. Zostawiłem je sobie w zasadzie tylko na to wideo. Kiedy robiłem opisy, recenzje na swoim blogu whiskyreset.pl, to przyjrzałem się bliżej tej destylarni i to była najwyżej oceniana whisky, jaką kiedykolwiek miałem możliwość ocenić. Zobaczcie, jak wygląda tutaj ten sampelek. Była to whisky Scotch Single Malt Circle, taki oto bottler. Na Whisky Base była ona pod numerem 25 430, 28-letnia edycja, która została przeze mnie oceniona, tak jak powiedziałem, najwyżej w historii do tamtej pory, kiedy spróbowałem tej whisky, na 94 punkty na możliwych 100. Więc byłem pewien, spróbowałem ją w marcu, W kwietniu, już nie pamiętam w którym miesiącu, w każdym razie był to rok 2022 i od razu pojawiły się na Facebooku komentarze: o, Whisky Reset wskoczył na inny level, bo zaczął tam Port Elleny próbować. Nie zależało mi na tym levelu, po prostu chciałem popróbować coś z tej destylarni, a profil whisky, profil smakowy tej edycji mnie po prostu zmiótł z planszy. To była po prostu masakra. Single cask z beczki po bourbonie. Następny Port Ellen, jakiego próbowałem, to ta edycja. Jest to edycja z 1982 roku, podobnie zresztą jak ta wcześniejsza. Na Whiskybase jest pod numerem 6064. To jest oczywiście Douglas Laing, seria Old Malt Cask, którą znamy już. Widzowie mojego vlogu znają chociażby serię Old Malt Cask z Taliskera, którego próbowałem. To była 9-letnia edycja z beczki po sherry. Już nie jako Douglas Laing, tylko Hunter Lane, ale nie będziemy na ten temat się rozgadywać. I jest to whisky 26-letnia, zabutelkowana w 50%, więc nie jest to już moc beczki, ale była tak bardzo dobra, że oceniłem ją również niewyobrażalnie wysoko na 93 punkty. Więc miałem między tymi dwiema myślałem, że zrobimy whisky roku i że tutaj jest bardzo łatwy wybór. Natomiast ani ta, ani ta whisky oczywiście tego tytułu nie zdobyła, dlatego że później spróbowałem edycji tej. A zobaczcie zresztą, jak to wygląda ta miniaturka, trochę śmiesznie. Sam wydrukowałem sobie tą etykietę. Jest to seria Private Stock bottlera Malts of Scotland. I co ciekawe, mamy tutaj podaną moc 57,2% alkoholu objętościowo. Natomiast nie mamy podanego ani wieku, jaki ten destylat spędził w beczce, ani kiedy został zabutelkowany, ani kiedy został wlany do beczki. Więc teoretycznie mamy tu 3 lata. Teoretycznie, ale praktycznie nie, bo cały research zrobiłem, kiedy opisywałem tą whisky. Od razu powiem, to była moja whisky roku i najwyżej oceniana whisky, jaką kiedykolwiek w życiu próbowałem. Natomiast na blogu można znaleźć te wnioski, do jakich dochodzę, badając z różnych źródeł wiadomości na temat tej konkretnej edycji. I tam doszedłem do wniosku, że to jest między 34 a 40 lat wiek destylatu. Natomiast jest to beczka po sherry i jest to po prostu miazga. Jest to whisky najlepsza, jaką próbowałem w życiu. Oceniłem ją na 95 punktów i to była whisky roku 2022. Te buteleczki już odchodzą na bok. I teraz pytanie do Was. Jak w miniaturce widzieliście na początku tego odcinka, widzowie wybierają. Więc mamy teraz do wyboru 5 różnych edycji. Jedną wybiorę sobie sam, więc 4 kolejne będziecie wybierać Wy. Na czym polega w ogóle cała ta zabawa? Skoro jest to przegląd whisky z destylarni Port Ellen, to chciałbym spróbować wszystkich tych buteleczek. Co my tutaj takiego mamy? Więc mamy tak. Signatory Vintage. Jest to seria Vintage Collection. 13-letnia edycja, zabutelkowana w 43%. Buteleczka wygląda tak, jest to oryginalna miniaturka. I teraz uwaga, na Whisky Base jest ona pod numerem 294 05. To jest pierwsza do wyboru, jaką możecie wybrać. Kolejna to będzie ta. To jest rocznik 1978. Po raz kolejny jest to seria Old Malt Cask, czyli Douglas Laing. Butelkowana oczywiście w 50%, jak to zwykle bywa, beczka numer 5258, 25-letnia edycja, więc rok młodsza od tej znakomitej, którą oceniłem na 93 punkty. I ona na Whisky Base znajduje się pod numerem 5637. 5637. To jest kolejna whisky, którą możecie wybrać. Rocznik 78, 25 lat, 50% to jest do wyboru. Kolejna whisky to będzie ta i w zasadzie na tą liczę, że będzie najlepsza, dlatego bardzo chętnie wziąłbym ją na sam koniec. Jest to rocznik 82, whisky 27-letnia z tej świetnej serii z Cask Strength Collection od Signatory Vintage, 59%. Tak wygląda tutaj miniaturka, a tak wygląda butelka. Na Whisky Base jest pod numerem 202 81. To jest kolejna, którą chętnie dla Was spróbuję. Powiedzcie tylko kiedy. Następna to Signatory Vintage, mój rocznik, rocznik 79. Spirit of Scotland, tak się nazywa seria, tak wygląda butelka.
I co my tutaj mamy? Więc tak, rocznik 79, zabutelkowana w 95, więc mamy albo 15, albo 16 lat. Młodziutka. Na Whisky Base znajduje się ona pod numerem 252 56. I to jest whisky, którą spróbuję dzisiaj. Dlatego, że chciałem spróbować od tej, która wydaje mi się, że będzie najsłabszą z całej tej serii. I miałem dylemat pomiędzy tymi dwiema, czy wziąć tą oto edycję Signatory Vintage w 43% butelkowaną 13-letnią, czy wziąć tą 79, czyli mój rocznik, butelkowaną w 40% 15-letnią odsłonę. I jeszcze jest jedna do wyboru. Jeszcze jest do wyboru 1983 rocznik, czyli to jest ta sama seria co ta miniaturka. Mamy tu Signatory Vintage, Vintage Collection, 14-letnia, butelkowana w 43% Whisky Base 335 93. Więc te cztery są do wyboru. Natomiast jeśli chodzi o recenzję tych trzech pierwszych, o których wspomniałem na początku, to link do wszystkich trzech tych edycji podaję w komentarzu. W komentarzu również daję link do porównania tych dwóch ocenionych przeze mnie na 95 i 94 punkty. Naprawdę bardzo wysoko, ale to były naprawdę genialne whisky. Wziąłem sobie kieliszek też do kalibracji. Zastanawiałem się długo, czym się tutaj skalibrować, czym tutaj rozgrzać sobie aparat. Dlatego, że pomyślałem sobie, skoro mówimy o poważnej whisky, o konkretnej edycji, to dobrze byłoby się jednak przygotować do tego. O kalibracji nagram już po nowym roku film, jak ja do tego osobiście podchodzę. Natomiast powiem krótko, nie mam żadnej torfowej, mocno torfowej whisky butelkowanej w 40% poza Laphroaigiem 10-letnim, który to jednak jest trochę zbyt intensywny i zbyt dymny i obawiam się, że gdybym się rozgrzał tym Laphroaigiem, to tutaj nie poczułbym dymu w tej edycji, więc najprostsze, co mogłem zrobić, to poszukać 40% whisky, która jest lekko dymna i to, co znalazłem, to jest Johnnie Walker Double Black. Dobry blend, którego lubię i tak sobie już troszeczkę ciumknąłem przed degustacją, teraz zrobię to po raz kolejny. I nalewamy Port Ellen Spirit of Scotland od Signatory Vintage. Będzie to pierwszy raz, kiedy spotykamy się z destylarnią Port Ellen na kanale. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Kieliszek specjalnie wybrałem sobie taki, który dobrze kumuluje aromaty. Zobaczcie, kolor wygląda tak.
Zaraz sprawdzę, jaka to beczka, ale chyba nie było podane. Niestety Whiskybase nie podaje informacji, natomiast mamy vintage 7,9, butelkowana na 95, 40% i to wszystko, co możemy dowiedzieć się na temat tej oto edycji Port Ellen, więc przejdźmy do degustacji. Aromat. Tu jest taka ilość dymu mi bardziej niż z torfowymi potworami z Islay. Ta whisky kojarzy się tak bardziej z Benromachem. Benromach, Longrow. No te klimaty tutaj znajduję. Oczywiście bardzo przyjemny to jest aromat i bardzo intensywny, choć nie jest taki mocno intensywnie torfowy, bodajże ta brora, którą w pierwszym odcinku miałem przyjemność kosztować, była bardziej dymna. Natomiast tutaj jest to ładnie ułożone. Mamy sporo ziołowo-owocowych klimatów. Mamy kwiat koniczyny, mamy ananas, dojrzałe gruszki, dojrzałe banany, biała czekolada, słony karmel, dużo bryzy morskiej, leśnego powietrza. Mamy takie szyszki, igliwie, bardzo dużo takiej żywicy drzewa owocowego, takiej czereśni, sporo wosku, lekko przypalone drewno i sporo dymu. To jest taki aromat w tej edycji. Bardzo przyjemny, niesamowicie przyjemny i nigdy bym nie zgadł, że to jest 40%, przynajmniej po zapachu. Na pewno bym obstawiał dużo więcej, 46, 48. Ze względu na to, że to jest bardzo bogaty ten aromat, taki mocno perfumowy, takie troszeczkę klimaty perfumowe, ale z takich cięższych perfum jak Fahrenheit. No pięknie to pachnie, takim jakby wsadzić głowę do pieca, w którym wczoraj się paliło. Do tego dochodzą dojrzałe maliny, jakiś dżem wiśniowy. Piękny, pięknie, pięknie to pachnie. No aż nie mogę się doczekać spróbować. Dobra, próbujemy.
No i tutaj już czuć, że to jest tylko 40%. Jakoś tak mi to nie przeszkadza bardzo, ale brakuje mi troszeczkę tutaj kilku tych procent więcej, przynajmniej 3. No, gdyby to było 43%, to byłaby rewelacja. Natomiast no nie jest to rewelacja. Trochę takich klimatów. Pierwsze, co mi przypomina się, kiedy ją próbuję, to 14-letnia edycja Clynelish, ale ze sporym dymem. Tak jakby wziąć Clynelisha 14-letniego, rozwodnić go do tych 40% i na taką buteleczkę 50 ml dolać 10 ml Laphroaiga. Coś w tym stylu. Taki Laphroaigowy trochę jest ten dym. Przynajmniej w smaku. A Clynelish nie bez powodu mi się nasunął, bo sporo wosku tutaj wyczuwam. Takiego właśnie wosku imperialowego, bennewisowego, tych klimatów. I fajnie mi się to wszystko spina, fajnie mi to wszystko się komponuje. No, sporo lat whisky ta spędziła jednak w butelce. Jednak to jest whisky, która leżakowała w beczkach jedynie tych 15-16 lat, ale od 95 roku, czyli od 30 prawie lat, to już leży w butelce i tam miało to czas na to, żeby to się zaokrąglić. Jeśli ktoś Wam powiedział, że w butelce smak whisky się nie zmienia, to jest to nieprawda. Natomiast ten proces zmieniania smaku w butelkach następuje bardzo powoli. Natomiast jeśli już 30 lat ten wysokoprocentowy alkohol w butelce szklanej spędził, a były warunki przechowywania dobre tej butelki, to na pewno wpłynęło to bardzo pozytywnie na odbiór aromatyczno-smakowy, zwłaszcza smakowy takiej oto whisky. No powiem szczerze, że tego się spodziewałem, że to nie będzie jakiś petarda, sztos, że to nie będzie jakaś rakieta, dlatego wziąłem tę whisky jako pierwszą z tego zestawu i jestem zadowolony, bo podejrzewam, <laughs> że teraz może być tylko lepiej. Więc to jest poziom bardzo dobrych torfowych whisky, które nie są ani przebeczkowane, ani przewędzone. Tutaj jest wszystko na takim dobrym poziomie. Przyjemnie się to degustuje, przyjemnie się to pije. Jeszcze tam więcej tego na temat smaku bym chciał powiedzieć.
Tu jest ten wosk, tu jest troszeczkę drewna, dym, kwiatowe akcenty, jest troszeczkę takich ziołowych aspektów w stylu kardamonu, w stylu szałwi, takie klimaty. Trochę białej czekolady, jakieś wapno, masło orzechowe, takie, no nie do końca mi to tak siadło. Nie powiem, żeby to była słaba whisky, to na pewno nie, ale no, można byłoby oczekiwać po Port Ellen, po tak słynnej destylarni więcej. No ale to jest tylko 40%. Jak na Port Ellen to jest słabo. Jak na whisky butelkowaną w 40% to to jest, nie wiem, top 3 najlepszych whisky butelkowanych w 40%, z jakimi miałem kiedykolwiek do czynienia. Więc niech to będzie takie dobre podsumowanie tego oto dzisiejszego wideo. Natomiast bardzo jestem ciekawy, co powiecie na to, co przygotowałem na kolejne wideo. Inny poziom, inna zabawa, inny ranking, ale myślę, że może się wielu osobom przydać. Bo jeszcze bym zapomniał, czyli zostały te cztery edycje. Jeszcze raz powiem: 29405, 5637, 202 81 i 335 93. Wybierajcie, co chcielibyście w kolejnej odsłonie Port Ellen zobaczyć. Nie mówię, że to będę publikował raz za razem, raczej w dłuższych odstępach, może jedna na 2 tygodnie, może jedna na miesiąc, ale wszystkie te cztery buteleczki na pewno są przed Wami do odkrycia. I wybrałem tą whisky dlatego, że ona świetnie pokazuje potencjał beczki po bourbonie, jeśli destylat jest ciekawie zrobiony. Praktycznie lwia część destylatów z destylarni Benromach dojrzewa w beczkach pierwszego napełnienia wyłącznie. Natomiast gdybym miał z tych wszystkich wybrać jedną, to wybrałbym popularniejsze. Chyba z tych wszystkich tutaj najłatwiej ją dostać, bo jest w Lidlu cały czas na półkach. Dość wyraźnie dymna Dalwhinnie 15-letnia.